This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name.
Nothing above the life. Kaszmir bieg.
Bieg?
Tak, tak. O, już się dogadaliście.
Nie. Biegnę. Zabiłem go. Przynajmniej jednego.
Asysta 47, jupi.
Zabiłem dwóch. Dwóch z prawej. Gdzie ty? Daję swoją. No i staram się. Bardzo się staram. Pyk. Prawa strona. Osłaniamy ładnie. Wlazł do środka jest przy M-komie. No jak? No jak tak?
Ojej, ja przeładowywałem.
No jak tak? No jak tak?
Nie podniosę go.
A mnie? A mnie? No nie.
No nie, ty już nie masz ikonki takiej ciekawej.
Dobra, to ja prawą biorę. Teraz nie puszczę.
Ale to nie jest live.
Jest.
Jest.
Jest live? Kurwa, ten...
Tak.
Dobra, idą środkiem i z lewej.
Blisko, blisko tutaj, blisko, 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 blisko. Przy barierkach. Jest gość. Podnoszą się, dobra.
I jeszcze na róg poszedł, na róg poszedł.
Ile asyst. Faktycznie, ty, koło, w domku, w oknie.
Gdzie na róg?
O, odsuń się, bo zabijesz się.
Z tyłu coś mnie walnęło, ale to chyba ty.
Nie. Znaczy, jest tu w domku gość. Jest? Dobra. I tak ten typ. Jest, ich jest więcej. Wszyscy są w tym domku, ty. No jakie asysty, kurde. Na górze mnie zabił gość i latają też po dole. Kurde. Nieładnie, nieładnie. Dalej domek.
W domku są, no.
<laughs> Nie przejdziesz chyba. Ale spróbuję.
Wraca się jeden. Wrócił się skutecznie.
Ty, plecy, plecy, plecy przy alejce.
Ja mam jeszcze dwa magazynki.
No to pewnie.
Ten i jeszcze dwa.
Na alejce, na alejce stoi gość, ty. Dobra, oleję go. Ja naokoło skręcę. O nie, z domku mnie zabił.
Teraz już będziesz miał. Ale nie fart, patrz na swoje staty. Czy nic nie popodnosiliście?
Pomóżcie mi, chłopaki. Najlepiej się na mnie odwróćcie.
Ja się odrodzę. Poczekaj, to przeżyj 1, 0.
Ojej, zabili mnie.
Ty! Miałem takiego laga, że wow.
Pamiętajcie, żeby oznaczać, bo widać ich wtedy na minimapie. Na minimapie ich widać.
Na minimapie widać, na 3D nie widać. Daniel, na minimapie widzisz. Nie widzisz ich co prawda na 3D, czyli na ekranie przed sobą.
Co za granat był? Koks, ja cię dołączam tam. Nie, myślałem, że na B.
Z prawej, z prawej, z prawej. Trzech, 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 trzech ich jest.
Dawaj. Właśnie. Przechodzimy, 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 dawaj.
Kaszmir na tobie. Przecież nie, lepiej na tej luku.
O, pociśnięci.
Góra.
Makarena.
Bieg wam na dół.
O kur...
Sorry, Jezus.
To teraz kryjemy się, kryjemy się. Woo!
Ty, ale wow, tędy trzeba.
Dobrze. Zdjąłem ich obu.
No patrz, zabił mnie z tamtej strony drugiej. Dwóch tu ich jest. Przynajmniej jednego widzę.
Są tam, są tam, rzuciłem granat. Jeszcze są.
Raszę.
Jeszcze granat rzućcie.
Jaki niefart. Granat tam rzuciłem.
A, dostał.
Nawet chyba nie muszę mówić, jak to dla mnie niefartowna runda.
Jebać, bo ja wszedłem z full auto Rex.
To się z deka szybko skończył.
No i Teillman pierwszy.
Znowu wyjebało im czwartego.
No ale teraz nie tego, co wtedy?
Wiem, nie ksar. <laughs> <laughs> Jak Chińczyki w burdelu. Znacie to? Jak sześciu Chińczyków poszło do burdelu.
Tak. Tak. Jak dwóch?
Nie dwóch, tylko sześć.
Jeszcze jeden nie zwątpię.
No i jak zrobili? Słuchaj. Najpierw wszedł jeden i zagaduje burdel.
Odbycie.
Jazda, jazda, jazda!
<laughs>
Napisz im, że live.
No już nie jestem przywódcą. Teillman, oznaczaj cele, bo to dodatkowe punkty dla nas.
Jebać punkty.
No to oznaczaj. I chuj mówisz.
Jest, po prawej stronie, po prawej stronie, po prawej stronie, po prawej stronie dwóch. Jeszcze raz.
Pilnuję bramy od C.
Jednego zabiłem, drugiego dostałem. Patrz, z prawej strony są praktycznie wszyscy, tylko że oni są podzieleni jakby. Tu ich trochę idzie, tu ich trochę idzie.
Jest gościu na tym. Daleko, daleko, po prawej stronie, na budynku siedzi.
Kurde, czy... Dawaj, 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 dawaj.
Dostaje się prawą stroną idzie, prawą stroną idzie. Dobra, nie idzie.
<laughs>
Tak, jak mnie to nie miał kto reznąć. Kurde, nie dobiegnę do ciebie już.
Tak już nie ma.
Dostał, czy idzie ulicą, idzie ulicą. Skacze kurde jak kangur, ale dostał.
Brama od C i na banan weszli.
Faktycznie.
Na banan wszedł.
Czekam na bananie. Czekam na bananie, czekam, czekam.
Zdechli.
Już wszyscy?
Dwóch ich było.
Nie dobiegli do banana. To podchodzę na bananie, na górę.
Dobra, Kaszmir jestem.
Widzę plecy. Dobra. To ja patrzę, czy...
Żyje prawą. A, z tyłu
Jest, idą,
Idą tam, idą tam.
trafiłem.
idą, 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 widzę.
Ilu, ilu?
Dwóch, trzech, trzech.
Dwóch. Zdjąłem.
Dwóch obiłem, dwóch jeszcze.
Rzuć granat, żeby się nie podnieśli.
Rzucam.
Może tej pilnuj tyłów od banana,
Masz granat?
Rzucam, ale...
Jest, idą dwóch, trzech może być.
co?
Dobra, dwóch ubiłem i się przedostali na lewą stronę.
Dwóch widzę.
Kuchnia.
Kuchnia zdjęty, Krzychu.
Jeszcze kuchnia, kuchnia, kuchnia.
Wow. Trafiłem ich trochę.
Fuck, myślałem, że to trup, ja pierniczę. Podejdź ktoś.
Ja Jezu, bronię, bronię, bronię. Dobrze, zdejmuję, kurwa, nie podniosę się.
Wow, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
O! Na bananie mnie zdjęli, idą wszyscy.
Cholera jasna, uwaga.
Weź tej lub przeżyj.
Wszyscy mówisz?
Zabici dwóch, dwóch zabici.
Dlaczego się nie mogę na was odradzać? Za daleko stoicie.
Na mnie się odwróć.
Tak, za daleko.
Już. Jak tam kokos?
Dobrze, jeden się chciał przedostać.
Słyszę ich, słyszę.
Są, widzę. Jeden.
O Jezu, rzuciłem tam granat.
Zabici.
Podnieście mnie.
Patrz, są, kurde, wstają, o, zabił mnie!
Słyszę ich, słyszę. Jeszcze dwóch, dwóch jeszcze, dwóch. Trzech, podnieśli się.
Zabił mnie, kurde. No granat wbiłem czyjś chyba. Lewa strona, lewa strona, lewa strona, panowie, lewa strona. Tak, lewą stroną.
Mogą, mogą.
Zabiłem jednego. Na bramie.
Ale mnie zdjął.
Czekam spokojnie, koło obstawiony.
Okej, leż, leż, leż. Leż.
Bez stresa, bez stresa teraz.
Nie mogłem podnieść już.
Są w budynku, są w budynku.
Tak są? Wow.
Tak.
Na rogu.
Na górze gdzieś ktoś dostał ode mnie, ale żyje jeszcze. Czekaj. Dostaje ode mnie, kurde, ale nie mogę go... Nie mogę go do końca ubić. Dobrze. Masz go opuść?
Nie ma, mamo.
Granat.
Jeszcze okienko, okienko.
Granat poszedł. Uważaj.
Jeden zabity. Jest dwóch, dwóch.
Na górze, na górze.
Jest tam, no kurde, na tym, na schodach. Uwaga, idź, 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 osłaniam.
No, no.
O Jezu.
Cholera, ale mnie
Jezu, podnieście go. Podnieście go, kurwa. A ja mam
Już podniosłem kogoś.
rozbrałem.
dwa życia. Pierdolę.
Rozbrałem, pomocy, pomocy. Pomocy, kurde!
Ładowuję się. Dobra, spokojnie, podnieście się tam. Wszedł.
Fuck.
Fuck. Bij. O, nie da rady, kurde, bo się pozabijamy nawzajem.
O Jezu.
O, o.
A już rozbrajałem, cholera.
Dobra, spokojnie. <laughs> Fajnie tego, na ostatnim tikecie już kurde znikali. To do tiketa.
Niech tam jeden stoi i blokuje, żeby nie za szybko.
Cofajcie się, cofajcie się. Ale reszta się cofa. Bo będzie źle.
No ja już nie żyję.
To w budynku piętrowym. W budynku piętrowym siedzą, wiecie.
No to galeria, tak?
No. Jest ich tam dwóch, jest ich tam dwóch co najmniej.
Nie widzę go stąd, czekaj. Jest, na dole jest koło schodów. Wbije na górę. No, idź sobie. Kokos.
No.
Ja się wprosił nieładnie.
Obchodzi...
No koło patrz, będzie szedł chyba.
Nie, nikt nie przeszedł.
Nie? Na pewno? Idzie, idzie, idzie na M-ką.
Naokoło?
No słyszy coś. Jest, dwóch ich tu było, dwóch ich tu było. Zabił mnie. <laughs> Poszli. Poszli. <laughs> Wow. Ty, jak to jakaś się rzeź nie robi, kurde.
To żeby nam pleców ktoś nie zrobił.
Nie, dobra, to już stoję. Czekam.
Jeszcze jeden. Trzech, trzech, trzech. Biegną na środek.
Walę granat.
Na środek biegną. Tak, Kokos, tutaj będą biegli.
Czekam. Ale nie, cofnę, jeszcze ktoś tam. Kurde.
Oj, dwóch, dwóch, trzech, podnieśli się. Pobiegło dwóch na tyły, trzech patrzy. Nie, patrzy tutaj.
Chowaj się, kokos, chowaj się, bo szkoda. Zabiłem. Ups, dupa. O, podniosłeś go jeszcze? Wow.
Tu, tu gdzie patrzę. Zdjąłem.
Dobra.
Zdjęci. O jak kurwa granat!
Jest, kurwa! Ale granat. Jest, kurwa! O to chodzi. Podnoszą się. Jest, zdjęty. Trzeci raz z rzędu ten sam. Jest. Można mnie podnosić. Bezpiecznie, dobrze, dziękuję.
Wbiłem im,
Kurwa granat.
Granat.
kurde. Ależ im wtargnąłem, ja pierniczę.
PJ.
Pod tobą Kaszmir wchodzi na górę.
Wie, o kurde, zabił mnie, ja pierniczę. Oj, Tejlu, głupie pytanie.
Oj, wyszedł środkiem, środek, środek, cofajcie się.
Nie. Podkłada. Coś z tyłu jakiś gościu.
Dobra. Teraz tyłu osłoniłem.
Środek, środek.
Lewą ktoś patrzy?
Dobra. Lewa, lewa, no.
Ja jestem na lewej.
Dobra.
Idę na środek.
Będą szli lewą i z lewą środkiem. W sensie będą wchodzić w korytarz.
Idą!
Dobra, czekam.
Dobra, widzę ich na minimapie.
Dwóch. Tu mam dwóch. Z jednej i z drugiej strony.
Plecy możesz mieć, a pójść, czekaj, osłaniam je.
Ja się tu we wnęce. Tak, widzę ich dwóch. To ich obiegnę ich.
Oberwał jakiś tam.
Weźcie, trochę postrzelajcie może do nich, co? Jest, pozabijałem. <laughs>
Muszę zaraz mapę zmienić.
A lepsza runda była niż poprzednia.
No taka ciekawsza.
No.
No. Taylor. Tak.
No.
Ale spokojnie na razie jeszcze.
Ja będę w ofisie siedział.
Miało. Wszedł.
CS Office.
Kurde, kto tam te szyby wybija i mnie rozproszył.
O Jezu, wchodzą.
O Jezus.
Lewa strona szatnia, kurde, ja pierniczę.
No, lewa szatnia.
Zabili mnie.
Co ty?
Z prawej na ofisie.
Już podkładają? Wow.
No. Nie wiem, jak go nie zdjąłem.
W szatni są. No patrz, kurde! Uparty jeden.
Kokos, weź pożyj trochę jeszcze, co?
O, odradzają się, koło... Trzech się odrodziło na tych. Koło bankomatu.
O Jezu, trzech ich jest. Trzech jest na M-komie.
Jesus, dupa. Ale się łażą, odradzają. Kurna mać, dupa. Nie podejdę. To jest ich mapa, to jest ich mapa, to może zaczną grać. Kurde, to zaczynamy się bać.
To gdzie tutaj bronimy?
Na dole tam w tym kawiarnianym budynku.
Leternia.
O fuck, ale szybko. Lewa strona, bankomaty dwóch będzie gdzieś. Szczególnie jeden się...
Zamknę z prawej, zamknę z prawej.
Ale szybko. Też szybko. Okrążają was, jeżeli już, no. Przeszli lewą.
Mordę! Czego nie zginiesz? Fuck. Ty kurde, już są przy plantach, ludzie, cofajcie się, co wy?
Jak tu dwóch jeszcze leży, kurde.
Fuck, no... Jest tu pod spodem, w sklepie jest.
Ja pierdolę, ale zdejmują.
No jebać się zdejmują czy nie, kurde, to trzeba się cofać, a nie płakać, że zdejmują. Kurde! No i dupa takim sposobem.
Zapierdalaj. Podkładają.
No. Raczej. Nie mogę się na to odrodzić.
Zdjąłem ich.
O, odrodziłem się na respie.
Zdjąłem, rozbrajam, kryjcie mnie. O Jezu, jeszcze tu są, weszli. Ale kryliście, kurwa. Budynek vis-a-vis.
Granat rzuciłem.
Okna. Nie mogę się na nikim odrodzić. Nie mogę się na was odrodzić, chłopaki.
Kurde. Bo tu się nie da. Na dole jest w sklepie jeden. O dobra, zabiłem jednego w sklepie, ale są i więcej tam jest. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden jest w sklepie.
Są dwóch. Dwóch w sklepie, ale będzie trzech, bo się podnoszą.
Kurde, za cholice.
Czekaj, Kaszmir, przeżyj, przeżyj. Kurwa! Nie mogę się na was odrodzić. Kaszmir, weź zejdź.
Na mnie też nie? Zlazłem już, dawaj. Cholera jasna.
Kładą, kładą!
No nie pier...
Weszli do tego, budowanego.
Kładzie kurna... Jest, zabiłem go. Osłaniać, osłaniać teraz za wszelką cenę.
Kłaniam.
No to weź sobie od kogoś martwego, ja też ostatnio nie miałem ammo. Są na górze nad sklepem.
To żeśmy już cofnęli całkowicie do tyłu.
Gdzie są?
Po prawej stronie idą prawą stroną.
Apteka! Dwóch.
Idę na tyły.
Dostaję jeden z apteki ode mnie, ale...
Są wszyscy z prawej. Dwóch w aptece, dwóch na dole było. Jest, tutaj, przede mną. I po prawej za windą.
W galerii!
Weszli na dole, weszli na dół do galerii.
W galerii ich mnóstwo jest. W tej jubilerze czy w galerii czy... Czekam.
Słuchajcie, siedzi w kącie mapy, przebieg, kurwa.
Kurde, chciałem go z noża, ja pierniczę. Bo już nie miałem amunicji.
Niezdrowy nawyk, kaszmir. Dobra, słuchajcie, pobieg, myślę, że pobieg na planta.
Nie miałem amunicji. No już plantuje ktoś. No, nie mogę się odrodzić na was. Ale w zamian za to się odrodziłem na tyłach.
Kłaniam.
Osłaniam. No lepiej teraz grają. Coś tutaj jednak tu mają wypracowane na tej mapie, ale... Dajemy radę póki co.
No, w lewej idą.
Idę do autobusu. Albo obok, o tak.
Wychodzą z lewej, przeszli lewą.
Zabijam, zabijam ich, kurde, ale... Podnoszą się, podnoszą się.
W budynku są.
Tak, ale podnoszą się. Na dole są w tym przejściu.
Zabiłem. Dobra, trzy jajo jest.
Ojej.
To już jest live, czy nie?
Pytam się. Ale szykujmy się na live na razie.
Tak.
Będzie siedział na pewno w lewej stronie w
Office, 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 no.
Lewa strona za barierą, Boże, za bramką.
ofisie. Na 100%.
Zdjąłem.
Oj, dobra, prawie zabity. Asysta, dużo.
Zdjąłem.
Przeżyłem, przebiegłem do ofisa.
Trzymam gościa przy A.
Kasy, kasy, kasy.
Kurde, chowają się.
Oj, zdjął.
Oj, nie tylko ciebie chyba.
No nie, Teillmana też.
Kogo scharzy jeszcze?
Żyje, żyje.
Czekaj, Kokos, przeżyj, przeżyj, przeżyj. Spokojnie, spokojnie. 5 sekund jeszcze. Schowaj się.
Na końcu jest zabity, zabity, zabiłem go.
Tutaj jest gościu. Dzięki.
Kurde, jak się podnoszą non stop.
Dobrze się podnoszą.
Wiem, ale... Tak trudno się przyzwyczaić. Po tych wszystkich, co żeśmy grali z nimi.
Podnoszą się.
Też się podnosi.
Podam.
Jeszcze się leczymy. Dobra, go, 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 go.
Ja prawą przy bankomatach.
Dobra. Ja zem... <laughs> Jeden mnie zabił, drugiego zabiłem. A puść?
Hahaha, jaki kurwa multi-kill.
<laughs> A teraz tu stanę.
Jeszcze jeden, jeszcze. Kurwa.
Najobszarski.
Spokojnie.
Podnieście. Zabijcie go, kurwa, podnoszę. Ja pierdolę.
Ja dokładnie. <laughs> Zabici, dobra. Już na spokoju teraz. 3-4 zabić.
A może mnie ktoś podniesie?
Nie da rady.
A, nie leży. Nie, nie podniosłem się, dobra.
To co, może od lewej? Nie wiem.
To mogę zrobić zamieszanie z prawej.
To najpierw zrób zamieszanie.
Robię.
Totalnie od lewej.
O, jest. Z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej. Jak podniesiesz? O. Dobrze.
A tymczasem prawą się przedarłem. Aj, nie przedarłem się, jeszcze jeden z prawej.
O, zabity? Kto go zabił, kurna, bo nie ja.
Z prawej jeszcze jeden, uwaga, z prawej.
Dobra. Zdjąłem. Jeszcze dwóch z prawej, kurde. Okłamałeś mnie. Chciałeś, żebym zginął.
<laughs> No, przepraszam. Ups, sorry.
Spoko.
Już naprawiam. Uwaga. Ale lag, ale lag. Wiem, kurde, ale ja mam takiego laga, że nic nie widzę. Padli wszyscy, padli. Dobra, lec. Łatwo.
No, to była lepsza runda niż ta przedostatnia.
Dla nas tak. Tak.